Zacznijmy od samego wykonania połączeń pomiędzy tymi elementami. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie wykonanie taśmy łączącej te dwa elementy ze sobą. Ja w tym celu wykorzystam sobie takie nieduże imadło. Dlaczego? Dlatego, ponieważ do tego elementu, przepraszam, źle to odłożyłem, do tego elementu mamy dołączone taśmę. Tu akurat mam tylko taki króciutki odcinek włożony oraz złączki, które będą potrzebne do tego, aby zacisnąć je na taśmie. Ja w tej chwili wykorzystam sobie takie nieduże imadło, ponieważ dla mnie osobiście jest to po prostu najprostszy sposób na wykonanie tego typu połączenia. Jeżeli przyjrzycie się dokładnie, w tej części, w tej części złącza jest taki maleńki trójkąt, który oznacza pierwszy pin tego złącza. Zwyczajowo wkłada się, czy montuje się tasiemkę w taki sposób, aby właśnie te czerwone oznaczenie, czy różowe, jakkolwiek tam sobie to nazwiemy, przypadało właśnie na ten, na ten pierwszy pin. W związku z tym ja sobie tutaj włożę do środka, zacisnę przy użyciu imadła, tak żeby po prostu zrobić to równomiernie na całej szerokości. Być może za pierwszym razem nie będzie się to wydawało takie proste, natomiast robiąc to raz czy dwa razy można spokojnie dojść do, do wprawy. Grunt to, żeby uważać, żeby nie uszkodzić samego złącza, nie robić tego w żaden sposób na siłę i skontrolować, czy wszystkie te elementy, które tutaj są widoczne, które tutaj muszą wejść na zatrzask, czy one po prostu nie ulegną uszkodzeniu. Mnie udało się to zrobić w sumie za, powiedzmy, za pierwszym razem. To, co jeszcze można tutaj zrobić, to wykorzystać tak zwaną blokadę, która pozwoli nam zabezpieczyć jeszcze sam przewód. Tutaj nie musimy już wykorzystywać żadnego imadła, możemy to po prostu lekko naciągnąć, przycisnąć i już. To, co jest istotne, to to, aby wykonując drugie połączenie, wykonać je w ten sam sposób, to znaczy, aby obie wtyczki były połączone ze sobą dokładnie w ten sam sposób, czyli de facto, aby wykonać właśnie takie połączenie typu jeden do jednego. Czyli znowu ten pierwszy pin musi przypaść dokładnie tutaj na, na pierwszy pin w złączu. Ja będę używał tutaj zatrzasku, w związku z tym ten pin włożę, tą tasiemkę włożę sobie od tej strony tym razem. Natomiast znowu mamy zgodność tego, że oznaczenie pierwszego pinu przypada tutaj dokładnie na to pierwsze wyprowadzenie. Ja sobie to delikatnie docisnąłem <clears throat> palcami, natomiast teraz mogę sobie to już spokojnie włożyć tutaj w imadło, zacisnąć i założyć jeszcze tutaj tą, ten zatrzask. I w ten sposób mamy wykonane połączenie <clears throat> jeden do jednego, co pozwoli nam bezpośrednio połączyć sobie odpowiednio same, same płytki.